Kamil Gniadek, chwilę czasu minęło od naszej ostatniej rozmowy i również od twojego ostatniego pojedynku. Powiedz, jak bardzo jesteś podekscytowany właśnie, że to się dzieje tutaj, w twoim mieście, mimo że ostatnio no, te miesiące chyba spędzasz właśnie gdzie indziej w Warszawie, ale jednak powrót do korzeni.
No tak, na co dzień żyję w Warszawie, a no jestem mega zadowolony i mega się cieszę, że naprawdę mogę e, być częścią e, tej federacji i tego eventu tutaj w Szczecinie, bo dawno takiego eventu nie było, to już na pewno ponad e, pięć lat i super.
Teraz musisz pewnie płakać w poduszkę po nocach, że jesteś w Warszawie, a B T Gym powstał. Tak wspaniały, naprawdę, to jest, to jest okazały, wspaniały klub. Oczywiście tak mówię to takim półżartem, ale, ale to robi wrażenie, prawda?
No tak, no naprawdę, no sala jest przepiękna, e, na pewno nie omieszkam się tam zjawić, e, e, więc no co, tylko, po, tylko zazdraszczać, że tak powiem. No.
Tak. E, Michał Balcerczak, e, rywal, który wzbudził no, duże emocji, w, zwłaszcza w zestawieniu z tobą i oczywiście mamy ten, ten, w pamięci ten pojedynek właśnie z twoim klubowym kolegą e, Tomaszem Romanowskim, ale to, co fani zwrócili, na co zwrócili uwagę, to od razu powiedzieć, że to jest duży mismatch, doświadczenie jest ogromne, znaczy w sensie różnica tego doświadczenia jest ogromna i właśnie twoje przemyślenia, kiedy, kiedy dostałeś te, taką propozycję.
Dostałem taką propozycję, no na pewno trzeba wziąć pod uwagę to, że, mi, że e, Michał e, nie ma nic do stracenia tak naprawdę, a ma do zyskania bardzo dużo. Ja tu ryzykuję, ja tu nadstawiam głowę i to jest, to jest nieraz cięższe, cięższe niż podjąć wyzwanie, prawda, z jakimś bardzo mocnym zawodnikiem, no ale to jest walka, każdy umie rzucić ręką i każdy umie przyjąć, przyjąć cios, że tak powiem, więc wszystko może tu się, się tu wydarzyć. No ja jestem bardzo dobrze przygotowany, mam nadzieję i wiem to, że jutro, że jutro moja ręka powędruje ku górze, no co ja mogę powiedzieć.
Ze względu na fakt, że macie wspólną historię z Andrzejem Grzybykiem, którego historia w F E N właśnie się kończy, twoja nie wiem w jakim podąży i w ogóle życie czasami podąża w różnych bardzo, bardzo e, kierunkach. Powiedz, czy możesz w jakiś sposób się odnieść do tej sytuacji? Bardzo nalegałeś właśnie na ten rewanż. Nie wiadomo tak naprawdę, czy on by miał miejsce, czy też nie. Być może tak jak mówię, nawet może gdzieś tam w, gdziekolwiek, kiedyś tam w, w niedalekiej przyszłości, ale właśnie czy możesz jakoś skomentować? Pewnie masz jakieś takie przemyślenia, wiesz, jesteś zawodnikiem, jest, wiesz co jest grane, wiesz z czym to się je.
Słuchaj, no ja bardzo nalegałem na ten rewanż, no ale włodarze federacji nie, nie pałali, że tak powiem, bardzo chęcią, żeby, żeby skonfrontować nas ponownie. No szkoda, bo dla mnie sprawa jest nadal niewyjaśniona. E, chciałem stanąć znowu z Andrzejem w klatce i tak naprawdę już zażegnać i zakopać ten topór wojenny, że tak powiem, i te niewyjaśnione sprawy, e, żeby to już zakończyć definitywnie.
Rozumiem. A odnośnie całej tej sytuacji, tego zamieszania Grzybyka, to jest w ogóle, nie wiem, może cię to po prostu nie interesuje, nie twój deal.
No powiem tak, no odszedł, pas jest zwakowany, więc nie powiem ostrze na niego, na jego ząbki, że tak powiem. E, jestem po, po dwóch przegranych niestety, ale ja cały czas idę do przodu, dopiero mam nadzieję, że świetne lata przede mną.
Oby, tego ci życzę w takim razie, a zaczniemy od jutra.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.